Witajcie. Dzisiaj zapraszam Was na pyszne ciasto śmietankowo-truskawkowe. Lekkie, delikatne, po prostu pyszne. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodoba. Zapraszam Was do obejrzenia filmiku.
Masa truskawkowa. Teraz będę robiła masę truskawkową. Do jej zrobienia potrzebuję 700 g mrożonych truskawek lub świeżych. Truskawki teraz zblenduję. Za późno trochę je wyjęłam z zamrażalnika. Zblendowane truskawki przekładamy sobie do garnuszka z grubym dnem. I tak zblenduję pozostałe truskawki. Truskawki zblendowane. Do truskawek dodaję wyciśnięty sok z jednej cytryny, to jest około 45 ml, aby truskawki nie straciły swojego pięknego koloru. Dodaję również 120 g cukru. Jeśli ktoś lubi słodsze, a truskawki są kwaśne, może sobie dosłodzić. I tak przygotowane truskawki wkładam teraz na palnik, a my będziemy przygotowywać mąkę. Tutaj przygotowałam sobie 70 g mąki ziemniaczanej. Do tego dodam 100 ml zimnej wody i należy to dobrze wymieszać. Jak widać, truskawki zaczęły się gotować i do tej masy truskawkowej dodaję teraz mąkę ziemniaczaną z wodą i mieszamy. Musimy to dobrze wymieszać.
Od zagotowania zostawiamy jeszcze na palniku, ciągle mieszając około 40 sekund. No, już się zaczyna gotować. Chwilkę mieszamy. Zobaczcie, jakie truskawki mają piękny kolor, nie straciły koloru. I wystarczy. Następnie przelewam całą masę do naczynia. I gdy delikatnie mi wystygnie, przykrywam folią i zostawiam, aż będzie po prostu zimna. A w tym czasie będziemy robić resztę ciasta. Teraz będę robiła spód do ciasta. Składniki, które będą nam potrzebne, to oczywiście 2 jajka średniej wielkości, 50 ml mleka, 125 g mąki pszennej. Do mąki dodałam już jedną łyżeczkę proszku do pieczenia, 50 g oleju. A więc zaczynajmy. Przygotowałam sobie również już blaszkę. Blaszkę wyłożyłam papierem do pieczenia. A więc wkładamy jajka, cukier. Już możemy delikatnie miksować. Do jajek dodaję mleko, olej, a na koniec przesianą mąkę. Oj. Mąkę mam razem z proszkiem do pieczenia. I teraz tylko delikatnie wymieszam. I ciasto mamy już praktycznie gotowe. Tak wygląda. Najważniejsze, żeby dobrze składniki były połączone. I takie ciasto przelewamy na blaszkę. Moja blaszka jest o wymiarach 28 na 18. Jeśli ciasto mamy dobrze wymieszane, możemy już przekładać do formy. Piekarnik nagrzewamy do 170 stopni i teraz wkładamy nasze ciasto. Prawda, że proste? Łatwe, szybko się robi. Wystarczy teraz wyrównać.
Jeśli piekarnik macie już nagrzany, wkładacie do piekarnika i pieczemy około 17-20 minut do tak zwanego suchego patyczka. Jak widzicie, ciasto wyjęłam już z piekarnika, a teraz zostawię je do wystudzenia. Teraz będę robiła polewę czekoladową i do jej przygotowania potrzebne będą mi takie składniki jak czekolada 100 g, 35 ml mleka i 15 g masła. Czekoladę rozpuszczamy. Dodaję masło. Na małym ogniu będę ją roztapiała i na koniec dodam mleko. Roztapiamy ją na malutkim ogniu. A teraz nasze ciasto poleję czekoladą. Możemy pomóc sobie właśnie pędzelkiem, żeby dobrze rozprowadzić. I takie ciasto teraz wkładam do lodówki na 15 minut. Następnie będę robiła masę śmietankową. Do jej zrobienia potrzebuję 250 ml słodzonej śmietanki. Ja mam śmietanę 36%. 250 g serka mascarpone i dodaję 2 łyżki cukru pudru. I dalej miksuję, aż śmietana się ubije. Przepraszam, ja źle podałam. 300 ml śmietanki do 250 ml serka mascarpone i 2 łyżek cukru pudru. Śmietana już ubita. To teraz przełożę ją od razu do rękawa cukierniczego. Masę truskawkową również przełożymy do rękawa cukierniczego.
Ciężko mi się teraz robi, bo za dużo mam masy. Tą masę równomiernie sobie rozłożę na spód blaszki. A teraz biorę śmietanę. I najpierw na boki. Jak widzicie, staram się robić takie zawiasy. Teraz będę robiła takie prostokąty. Też w takich zawiasach. I jeszcze w środku. A teraz masę truskawkową. Masą truskawkową napełniam te miejsca, w których nie ma masy śmietankowej. Tak jak tutaj widzicie. Okay. Tam, gdzie jeszcze masy truskawkowej brakuje, można sobie później dołożyć. A teraz na wierzch dodam śmietanę. Delikatnie można wyrównać. Gdy już ciasto wyrównaliśmy, nakładamy teraz następną masę truskawkową.
No i ciasto mamy prawie gotowe. Więc tak jak widzicie, tyle musi być truskawek, żeby pokryło całą blaszkę. Bo cały mus truskawkowy wykorzystałam na ciasto, jak i również śmietanę. I kochani, teraz to ciasto wkładamy do lodówki na parę godzin, żeby się ładnie stężało, a potem Wam pokażę, jak wygląda.
Ciasto tak się prezentuje. Posypałam je jeszcze wiórkami białej czekolady. Myślę, że przepis Wam się spodobał, że wykorzystacie go w swoich domach. Zapraszam na mój kanał, komentujcie, lajkujcie. A na dzisiaj to już wszystko. Do zobaczenia w kolejnym filmiku.